Górę robić.
Mhm.
Dobrze?
Tak jest, bardzo silna rodzina, mówisz, tak?
Mhm. Mhm.
No na pewno będzie trzeba zrobić górę, no bo skoro jest tyle miodu,
No, no tyle, a tyle. Ale
no jak na pół nadstawkę to z osiem kilo na pewno jest. Natomiast y, będzie trzeba tu z- zrobić górę, przywieźć korpusy.
dobra, daj. Ale korpusy są chyba tutaj.
Mhm. Dobra, czyli wiemy, co mamy robić. Wracając do tego pyłku, nie powiedziałem jeszcze o tym, co większość ludzi, pszczelarzy wie, ale nie, nie wiedzą tego ludzie, którzy jak gdyby zaczynają z pszczelarstwem.
Później.
To, czyli
Też, też troszeczkę, nie tak mocno. Jak to.
bardzo dobrze widać, jak pyłek noszą pszczoły, yy, bo on jest kontrastowy, kolorowy, nie? Zbierają je na tylnych obnóżach, tak zwanych. Mają tam takie haczyki, mówi się na to koszyczki. I w jednym takim koszyczku, zależy od gatunku rośliny, znajduje się nawet ponad dwieście tysięcy drobin pyłku, czyli on, one, one robią taką kulę z tych drobin pyłku, bardzo pracowicie krążąc między kwiatami drzew, krzewów czy, czy jakichś roślin zielnych. No i te, tych, zależy od gatunku, jest na tych dwóch obnóżach od trzystu tysięcy do prawie pół miliona drobin pyłku. Także niesamowita praca wykonywana przez pszczoły. Niosą taki ciężar z sobą. Zresztą jak niosą nektar, to też są obciążone nawet do czterdziestu procent wagi swojego ciała. Tak samo z tym pyłkiem. Także to są niesamowite organizmy. Lecą bardzo szybko, do czterdziestu kilometrów na godzinę. Jakby to przełożyć na wielkość helikoptera, to helikoptery by musiały latać ponad tysiąc na godzinę. Nie ma na świecie takich helikopterów. Także nasza technika jest bardzo do tyłu w porównaniu z pszczołami. W tej rodzinie jest słabiej, nie?
Andrzejku, nie jest słabo, ponieważ y, dołożyłam w tej chwili dwie, dwie węzy i w górnej, i, i w półnadstawce jest miód.
A, bo węzę dołożyłaś tamtego, tak? A, w tej chwili. No bo ja myślałem, że, że, że jest węza nieobrobiona.
Weź.
Jest dobrze. Jest dobrze. Czyli w tej, nas, w tej następnej znowu, znowu będzie to.
Też czujesz?
No jest miód, no jest. Jest miód na górze.
Ona była i była tylko na ośmiu ramkach, ale patrz.
Mhm. No. Także jestem zaskoczony. Bo jeszcze niedawno co noc były przymrozki, nie? W dzień też nie było za ciepło. Wystarczyło kilka fajnych dni, nie? No i ten przedwczorajszy opad deszczu <laughs> pewno spowodował to, że, że wszystko bujnęło. Poprawiło tę sytuację. Wiele roślin czekało pewno na deszcz. Na ciepło i na deszcz. No, w tej ostatniej rodzinie tutaj też będziemy, już ostatnią rodzinie. Taśmę zalepiły. Sprawia, przestawię kamerkę. W tej ostatniej rodzinie też, też zbieramy pyłek.
Przestaw i odstaw.
No, tu jest mniej miodu niż w tej naj, najbardziej,
A tu może nie dobry,
ale już jest jakiś. Mhm.
ale tu już sobie wszystko ruszał.
Nie wiem, czy trzeba sprawdzić pod kątem ewentualnego wyrojenia. Ja to wtedy nie wyjeżdżałem do końca, bo może
Ale wyciąg tą, Andrzejku, najpierw wyciąg zatwór,
ciągnę, nie krzycz na mnie.
bo ci się łatwiej robiło.
No nie wiem, czy tu miała gdzie czerwić. Dlatego trzeba pod kątem wyrojenia liczyć. Mam nadzieję, że jeszcze nie. Zaczerwione wszystko. I już larwy młode. Jest matecznik. Ale płon. Ale jest. Czyli może być nastrój rojowy.
Też będzie trzeba górę budować. A wszystko zaczerwione. Wszystko, bo matka nie ma gdzie czerwić, pilnuje. Pilnuje, co się pojawia nowego i od razu zaczerwia. Patrz, i budują dołem nadbudowę dolną. Ale trutowego czerwiu nie ma dużo.
Jak to? To był wszystko się.
A jest też. Jest, jest. Nie, ja mówiłem, że niedużo, ale coś jest. To będzie trutowy też, nie?
Nie.
No.
No.
Czyli tu musimy przyjechać robić góry. Właściwie w dużej części rodzin, nie? Czyli ro-, robienie gór to jest y, zakładanie następnego korpusu, który będzie później korpusem miodowym, ale na razie przekłada się te ramki z miodni, o takie jak ta, takie jak ta, gdzie jest tablica, gdzie jest zaczerwione w stu procentach i nie ma jajek. Przekłada się takie ramki na górę,
To w następnym filmie pokażę.
żeby rozbudowywać rodzinę, żeby matka na dole miała gdzie czerwić. Dokłada się tam susz lub węzę. No i, i ona ma wtedy gdzie czerwić i nie wpada tak łatwo w nastrój rojowy.
O, pokaż, ja to od, podejdę. Poczekaj.
Tu też jest coś. O. I tu też patrz.
To jest tu.
No tam na dole, patrz. Coś takiego ala matecznik. Widzisz?
Czekaj, to, to chwileczkę potrzymaj, dobrze?
No.
No tak, nie, nie wysoko, bo ja nie sięgam. Patrz, jak się będę.
Mhm. Mleczko, bo to był czerw trutowy. No tu jest dużo.
Dużo pierzgi, bardzo dużo pierzgi. Trochę czerwiu trutowego, ale matka nie bardzo ma gdzie czerwić, dlatego musimy w najbliższych dniach zrobić również górę. Tu. No jeszcze pyłek musimy wyciągnąć, nie? To żeby mniej dźwigać, to może trzeba tylko daszek położyć, nie? No. Jest jakaś nadzieja na wczesny miód. U nas w górach miód przed połową maja to rzadkość. A w tym roku jest taka nadzieja. Jest pyłek. Sporo pyłku też. Nie tyle co tam, ale, ale jest. No, w tym, w tym ulu też jest pyłek. Jest może go z czterdzieści deko. Także fajno. Słychać bażanty w tych krzakach tarniny. Tokują. W tym ulu też trzeba robić górę. Robią głupią robotę na dole pod każdą ramką. Zresztą jak w większości uli tutaj. Miodu w północnawce nie ma chyba dużo, ale ostatnio było zimno. To pewnie trochę nawet wyjadły. Te dwie ramki pójdą na górę, ponieważ są jak gdyby już Tak zaczerwione. Czerw kryty oczywiście. Bardzo dużo czerwiu trutowego. Chciałbym wam pokazać czerw trutowy. O. Tak, to jest czerw trutowy. Taki garbaty. Nie ma tu na szczęście mateczników. Na razie nie spotkałem. Przynajmniej krytych mateczników, tak jak w poprzednich ulach nie było krytych mateczników w ogóle. Tu nie ma żadnych. Były jakieś płone takie, na razie niegroźne. Wiadomo, że jak zdarzy się kryty matecznik, to w ciągu krótkiego czasu rodzina się może wyroić. I nie ma co kombinować z rozładowywaniem nastroju rojowego, jak to robiłem w dawnych latach, tylko trzeba robić odkład. To jest najlepsza metoda, nie traci się czasu, a za, zapobiegnie się wyrojeniu. No trzeba oczywiście zdążyć, bo często jak zasklepią matecznik, to od razu wylatują, roją się. No wszędzie w tych ulach jest bardzo dużo czerwiu trutowego, co świadczy o tym, że nastrój rojowy niedługo może być powszechny w tym miejscu. No, rok jest trochę nietypowy. No, była wielka susza, zimno, przymrozki od, praktycznie od pierwszego dnia wiosny do niedawna były codziennie przymrozki. Maj, a właściwie koniec kwietnia zaczął się, o, tam na dole wielką robotę narobiły, będzie trzeba to zaraz oderwać, bo to też pójdzie na górę. Koniec kwietnia zaczęły się opady deszczu, na szczęście. Przełamało trochę suszę tutaj w górach, ale zrobiło się w ostatnich dniach tak zimno, że nawet tu w okolicy spadł śnieg. Także Romanka, Rysianka, Lipowska pokryły się śniegiem.
Już w tej chwili śnieg schodzi, ale, ale jeszcze jakieś tam resztki są, nie? Natomiast często po takich okresach właśnie przestoju pszczoły wpadają w nastrój rojowy, ale że ten rok jest trochę późniejszy niż niektóre, to jeszcze to nie jest kulminacja tego nastroju, na całe szczęście. No i czekam na te korpusy, aż moja mała żonka przyniesie. No i będziemy przeglądać dalej. No, jest lepiej niż myślałem, bo wygląda na to, że jeszcze się nic nie wyroiło. Ani, mam nadzieję, w najbliższych dniach się nie wyroi, bo robimy wszystko, żeby dać im trochę roboty. A jak im się dołoży roboty, to trudniej wpadają w nastrój rojowy. No, to już ostatni filmik stąd, bo korpus się zbliża. Na razie, hej.